Czy wiesz, że w dawnych słowiańskich wierzeniach istnieje demon, który może sprowadzić na ciebie nieszczęście, choroby, a nawet szaleństwo? Poznaj biesa, uosobienie złych mocy, przed którym drżeli nasi przodkowie. Bies to jeden z najbardziej znanych demonów słowiańskich, symbolizujący zło, chaos i nieszczęście. W dawnych opowieściach był postrzegany jako istota, która z premedytacją sprowadzała na ludzi zgubę, zarówno fizyczną, jak i duchową. Słowo bies do dziś przetrwało w języku jako synonim czegoś złowrogiego, co wywołuje lęk. Wygląd biesa opisywano jako przerażający. Wielki czarny stwór o ognistych oczach z rogami i kopytami. W wielu wersjach legend przypominał hybrydę zwierzęcia i człowieka, co podkreślało jego demoniczną naturę. Często był związany z miejscami mrocznymi i odludnymi, jak głębokie lasy, górskie jaskinie czy bagna, gdzie łatwo mógł zwabić swoje ofiary. Jednym z głównych celów biesa było sprowadzanie ludzi na złą drogę. Mówiono, że potrafił wniknąć w umysł człowieka, podsycając jego najciemniejsze pragnienia, szeptając myśli pełne zła i zazdrości. To właśnie od biesa miały pochodzić nagłe impulsy do złych uczynków, czy niszczycielskie emocje, które prowadziły do zguby. W dawnych wierzeniach biesy były również odpowiedzialne za choroby i nieszczęścia. Jeśli ktoś nagle zaczął cierpieć na niewyjaśnione dolegliwości, uważano, że został opętany przez biesa. Często próbowano odpędzić demona za pomocą rytuałów, modlitw lub amuletów. Szczególnie skuteczne miały być żelazne przedmioty, sól i ogień, symbole oczyszczenia i ochrony. Biesy nie działały jednak same. Wierzono, że były one sługami wyższych sił zła, czasem utożsamianych z czartem, który dowodził demonicznymi legionami. Zadaniem biesa było szerzenie chaosu wśród ludzi, zakłócanie ich życia i osłabianie więzi z naturą oraz duchowością. Mimo swojej mrocznej natury, bies nie zawsze miał pełną kontrolę nad człowiekiem. Mówiono, że człowiek o silnej woli i czystym sercu mógł się oprzeć jego wpływom. Ale wystarczyło jedno zawahanie, jedno słabość, by demon przejął władzę nad duszą. Legenda o biesie to przestroga przed poddawaniem się ciemnym stronom naszej natury. Bies symbolizuje to, co w człowieku najgorsze – złość, zazdrość, egoizm i przypomina, że każdy z nas musi walczyć z własnymi demonami. A ty? Czy kiedykolwiek poczułeś, że jakieś niewidzialne siły próbują wpłynąć na twoje decyzje? Myślisz, że biesy to tylko legenda? Czy może ich zło wciąż czai się w cieniu naszych umysłów? Jeśli spodobała ci się ta opowieść, zostaw serduszko i podaj dalej, by inni również mogli poznać tę mroczną historię.
A jeśli chcesz więcej opowieści o słowiańskich demonach, napisz w komentarzu więcej i zajrzyj na moją stronę demoniczne kropka p l, gdzie znajdziesz również moje opowiadania o tym, jak legendy mieszają się z teraźniejszością.